W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na powierzchni Marsa, planety oddalonej od nas o około czterysta milionów kilometrów, wylądował łazik Pathfinder. Ze względu na odległość NASA nie mogła kontrolować go zdalnie. Musiała wysłać mu pełne komunikaty z listą zadań do wykonania. Oznaczało to, że robot musi samodzielnie wybierać, które zadanie jest dla niego najważniejsze. Gdy łazik sprawdził wszystkie systemy, podekscytowani naukowcy czym prędzej wysłali mu listę czternastu zadań do wykonania. Żaden z nich nie spodziewał się jednak, że łazik zamiast je wykonać, zacznie w stresie bawić się swoimi chwytakami. Dlaczego tak się stało? Cóż, jego systemy nie były gotowe na taką liczbę zadań i się przepełniły. Robot się zawiesił. Zaczynał jedno zadanie, a potem uznawał, że, uznawał, że to drugie jest ważniejsze od tego pierwszego i tak w kółko. Wpadł w pętlę czegoś, co dzisiaj nazwalibyśmy niezdecydowaniem. Ja, tak samo jak łazik, nie potrafiłem wybrać, co jest dla mnie ważne. Czy są to wyniki z matury, lokalizacja czy atmosfera. Nie potrafiłem wybrać, ponieważ opcji było za dużo. Ba, było ich więcej niż za dużo, było ich dokładnie sto trzy. Tyle właśnie szkół średnich w Poznaniu. Czułem, że i moje systemy się zawiesiły. Zadałem sobie pytanie.
Jak zoptymalizować proces wyboru szkoły? Korzystając ze strategii Błękitnego Oceanu stworzyliśmy nową jakość. Wybór szkoły całkowicie indywidualny, uwzględniający od zawsze pomijane cechy takie jak przyjemność nauki i atmosfera panująca w szkole. Udostępniamy go w formie darmowego portalu internetowego świadomie wybieram kropka p l, na którym jedyne co trzeba zrobić, to ustawić raz, dwa, trzy suwaki, aby otrzymać własny, nie narzucony z góry ranking szkół dopasowany do swoich preferencji. Ten system pozwolił mi spojrzeć na szkoły w nieco inny sposób, gdzie szkoła powinna być przedstawiana od wewnątrz taką, jaką jest naprawdę, a nie od zewnątrz taką, na jaką się wydaje. Tę myśl przekuliśmy w profile szkół na naszej stronie. Dla każdej wyliczamy, ile procent uczniów odpoczywa na przerwach, jak nowocześnie prowadzone są zajęcia i na ile uczniowie poleciliby swoją szkołę innym. Dodatkowo udostępniamy informacje o udogodnieniach. Dostęp do ksero, przystanek M P K w pobliżu, Wi-Fi dostępne dla uczniów i wiele, wiele więcej. Dane te zebraliśmy z ponad czterech tysięcy ankiet z stu siedmiu szkół ponadpodstawowych z całej Polski, a naszą stronę odwiedziło ponad sto tysięcy osób. Dziękujemy Wam za to!
Naukowcom z NASA udało się jednak uratować misję łazika Pathfinder. Wystarczyło tylko zestartować algorytmy, zmienić opisy i indywidualnie dopasować listę zadań robota do celu misji, aby ta zakończyła się sukcesem.